Tato, kto to jest prawiczek? Ile razy mam powtarzać, żebyś mył ręce? Myłem! Bardzo dobrze. A ząbki? Tato, kto to jest ten prawiczek? A światło w łazience zgasiłeś? Tato, kto to jest? Widzisz, no znaczy jak mama, nie? No, to znaczy nie, no, to znaczy jak tata, nie? Widzisz, to znaczy jak mama jeszcze nie była mamą. Tylko ta pani z trzeciego piętra? Chłopak, zapamiętaj, że nie znam żadnej pani z trzeciego piętra. A ta pani, co mówi, że ma ławkę w domu? Ławkę? No przecież sam mówiłeś, że ona ma super siedzenie.
O kim mówicie?
Ty, czy wiesz, że pani w przedszkolu mówiła im, żeby nie oglądali za dużo telewizji?
A zgadzam się z nią całkowicie. Chłopcy, pomóżcie mi trochę.
Tato, to kto był moją mamą? No mama była twoją mamą, tylko ten prawiczek, nie? No widzisz. Bo to jest tak. O, podaj mi twoją rękawiczkę. Widzisz, prawiczek to taki ktoś, kto nie potrafi ubrać twojej rękawiczki. A jak ktoś ma taką rękawiczkę jak tata i też nie potrafi ubrać? Ojej, synuś, to słaby zawodnik jest. A jak ktoś ma taką skarpetkę z paluszkami, co ma ciocia? Ej, no chłopak, toż to kolega Romana musi być. A kto to jest Roman? A, to taki pan, który lubi to ubierać. Ale wstydzi się o tym powiedzieć i poprosił policjantów, żeby mu spisali wszystkie wypożyczalnie. A tatuś jest prawiczkiem? Eee, no co ty, synu, w ojca wątpisz? A czy to dobrze, jak się przestaje być prawiczkiem? Ach, jak to bardzo dobrze było. Jak tatuś pierwszy raz mamusię chwycił. Jak te rękawiczki w kropeczki ściągnął. Jak paluszkami drogo rozpoznawał. Jak się przyłożył, to aż szwy popękały.
Ubiliście już pianę?
Mamo, mamo! A wiesz, że tatuś powiedział, że ja już jestem prawiczkiem?
Szczurek!